Hej, hej, smacznej kawusi miłego dzionka. Dobra, budujemy dalej Ecto 1. Strona 83. Tyle za nami. Jeszcze troszkę jest tej prasówki. Nie no, ogólnie buduje się bardzo przyjemnie. Woreczki numer 3 poleciały, tak, były dwa woreczki numer 3. To dobrze, bo przynajmniej nie muszę liczyć do, nie wiem, 25 czy coś. Spoko. Ale nie o woreczkach mamy tutaj mówić, ale o konstrukcji per se, że tak powiem. Mądre słowa dzisiaj. Co zbudowaliśmy? Zbudowaliśmy zderzak. Tutaj powinna być naklejka, ale wiecie, co myślę o naklejkach. No, dlatego jej nie ma. Poza tym sporo takich drobniutkich elementów i całkiem miło się to buduje. Podejście jest bardzo podobne jak w Galaxy Explorerze. Też sporo takich specyficznych kolorków, aby się nie pomieszać, co gdzie przyczepić i to naprawdę jest bardzo pozytywne i bardzo ułatwia robotę. No już zaczyna to wyglądać, więc chyba wcale nie będzie takie małe. No i zbudujemy dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Update na bieżąco. Trzymajcie się ciepło. Cześć!